Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otwieramy między innymi około ośmiu paczek jedenaście osiem jeden plus z serie A. Różne piki, różne paczki, w tym jeden gwarantowany to z serie A. Powiem wam, że łącznie karty za trzy miliony potrafiane, także działo się naprawdę dużo. Łapeczka w górę, ja już zapraszam was do oglądania. Dobra, mamy godzinę dziewiętnastą, wiemy, że będą na pewno paczki jedenaście osiem jeden plus z serie A. Tylko ciekawe, jakie wymagania. Czy tutaj jeszcze coś oprócz tego dostaliśmy? Czy absolutnie nic? Jest rozbudowa serie A i rozbudowa serie A ta osiem jeden plus. Oj, tutaj jednak droższe zrobili niż na, niż na ligę. No to ciekawe, ale na pewno zrobimy na moim głównym koncie. Jest, let's go! Chciałem te piki, bo ja szczerze wolę chyba piki niż te paczki. Mamy paczuszkę jedenaście z serii A, zawodników osiem jeden plus. Elegancko zrobiona, mam nadzieję, że coś ciekawego tutaj wpadnie. Chociaż foder. Jak, jak nic ciekawego, to chociaż foder. W postaci Totsa. To... Nie, no ta paczka to... No co to jest, Brozović? No, no foder, chciałem foder i dostałem. No nie kłaniaj mi się tu, chłopie. Bo to miał być niebieska karta i... No i dostaliśmy szrot. Dobra, mamy już paczuszkę jedenaście osiem jeden plus z serii A, drugą, tym razem z S B C. osiem cztery osiem trzy składy na to trzeba było dać, także... Tanio to na pewno nie jest. A czy się zwróci? Da Totsa? Da Totsa? Jest Tots. Barella. Kurde, Tonali, no. Dobra, będzie do pucharu. <laughs> Myślałem, że Barella, no. Lukaku jeszcze. Ile ten Tonali? No sto koła. Do pucharu w sam raz, bo nie mam tam S P, ale tak to, to raczej foder. Dobra, mamy jeszcze paczkę u Kuby, tam jedenaście z serii A za codzienne logowanie. Tots. Jest Totsik. Di Lorenzo. Foder jak znalazł. No akurat Tocy tutaj daje. Tego Pogba, ile Di Lorenzo? czterdzieści tysięcy, no cóż. Raczej to jest foderek. Paczuszka u Matiego, też jedenaście osiem jeden plus. Zobaczmy. Motm. O rany, co to jest? Może w środku Tots może być? Nie, co to jest za paczka? Tots? Brak Totsa. <laughs> Bonucci osiem cztery. Coś jest nie tak. Coś naprawdę ewidentnie tutaj nie gra. Zobaczmy tak na rozgrzewkę pięć na razie pików. osiemdziesiąt plus, może jakiś odda. Jest Milinkowicz-Savic. Pierwszy walkout w pierwszym piku. Drugi pik. Højbjerg, tutaj już gorzej. osiem trzy. Co tutaj? osiem jeden to już w ogóle dramatycznie.
Fabiański i ostatni, czy uratuje? osiem cztery, no tak sobie raczej, chociaż ten Milinkowicz foder jak foder. I paczka jedenaście piłkarzy z Serie A. Jest Totsik, jest.
Polska górą!
Polak Rodak, no niestety raczej foder. Jeszcze jest jakiś Gonzales w ogóle. Teraz moje boczne konto, czyli paczka jedenaście osiem jeden plus z Serie A. Coś dobrego, coś fajnego. No, jak można tę paczkę poważnie traktować, jak dajcie mi tutaj osiem cztery? No ja nie rozumiem, jakim cudem z takiej paczki jest tylko jedna karta osiem cztery. Paczka Ultimona, również ta z Serie A. Zobaczmy. Nie ma to co, no coś... Kostić osiem pięć, no to coś... Coś tutaj naprawdę nie oddaje. No jest karta specjalna, ale co z tego. Teraz paczuszka u Krystiana na tym koncie, co mu trafiliśmy. Czekajcie, to jest to konto? Tak, to jest to konto. Renato Sanchez trafiony przeze mnie, trafiony też Eder Militao z paczki Tots. I naprawdę <laughs> przepotężne konto. Chyba ma dopiero dwa tygodnie jakoś. I taki składzik. Także do tego grona myślę, że Kvaradona będzie idealny. No ale zobaczmy. Jest, jest Totsik. Nie gadajcie. Nie gadajcie, co to jest za konto w ogóle? Nie. Ja sobie biorę to konto chyba. Oni żartują. Oni żartują. Ja po prostu nie wierzę. Co to jest za drop na tym koncie? Wytłumaczcie. Ja, ja tego nie pojmuję. Ja po prostu nie pojmuję tego. On się idealnie zgrywa. Ja nie wiem, jak to jest zrobione. Kolejna paczka osiem jeden plus tutaj u Krystiana. Znowu. Ja nie wiem, to jest jakieś chore po prostu konto. Jak tutaj znowu będzie jakiś dobry, nie gadajcie, że ktoś jeszcze dobry. Dobra, teraz to już Di Lorenzo. Ale i tak. A, dobra, duplikat. Wymienny? Wymienny, no patrzcie, no. Jakiego chłop ma farta, to jest po prostu coś niesamowitego. Znowu chyba paczka. Tak, paczka z serii A. Jest to ci, ktoś dobry. Kurde, co jest? Nie gadaj. On ma takie staty. dziewięćset koła. Co dzisiaj dropi Francuzów? Co dzisiaj dropi Francuzów w ogóle? Dokopiemy się do tego. Jest, paczka jedenaście z serii A. Jest to ci, ktoś dobry. Mm. Foder. Foder. Teraz w ogóle widzę, że Lobotkę dali do S B C. Karta ciekawie wygląda. Ciekawe jaki skład, bo tylko jeden skład. Ej, szczerze mówiąc osiem cztery skład za kartę dziewięć jeden to jest bardzo solidny deal. Jak ktoś gra Serię A, to gorąco polecam go zrobić. Ale jeszcze paczka z gwarantowanym tocem Serię A. Tutaj toc musi być, tylko jaki?
Powiem tak, karta jest bardzo grywalna, ale tania. To jest jej największy minus. Więc ciężko mi powiedzieć, czy to jest win, czy raczej nie. Kolejna paczka z serie A. Czy tym razem zagościł u nas jakiś fajny tocy? No czy tym razem? Już dwóch Francuzów żeśmy trafili. Dobra, Dzeko. A to chyba nic lepszego nie może być. Acerbi. Powiem tak. Fodery mega spoko. No ale to nie jest grywalne. No i kolejna paczuszka jedenaście osiem jeden plus serie A. Wiecie co dać. Totsika, żeby po prostu były emocje. Bo jak nie będzie to C, to nie ma emo-, emocji po prostu. Jest, są emocje. Nie gadajcie. Nie. Co to jest grane? Co? Jakim cudem? Już dzisiaj dwa razy żeśmy go trafili. Ja nie mogę, przecież ta karta ma takie staty. Ona ma lepsze staty od Gullita. Wiem, że nie będzie lepsze od Gullita. Ale karta z cyklu top. Kolejna paczka serie A na kolejnym koncie Krystiana. Jak tutaj odda, to ja nie wiem, on ma jakiś chory drop po prostu na te tocy z serie A. No i dobra, drop się skończył. Tym razem będzie to osiem pięć Kostić. Dobra, to jeszcze paczka za siedemdziesiąt koła. W takim razie pa-, duża paczka rzadkich piłkarzy na drugą połowę. No nie oddało. Verratti, szkoda, że nie podczas toców. I Hummels. Raczej się nie zwróci. Paczka jeszcze u mnie na bocznym koncie. Dawać totsa. Nie, to będzie... To będzie Acerbi osiem osiem i raczej totsa w środku nie może być. No i nie ma totsa. Po co mi ten Acerbi tutaj? A słuchajcie, spróbuję jeszcze swojego szczęścia. Zrobiłem trzy paczuszki te rozbudowy. Tak na sam koniec. Może u mnie. Może u mnie jeszcze jakiś francuski, e, totsik, e, zagości, ale na razie są ekrany. Okej, osiem cztery Handanović. No powiem wam szczerze, zazdroszczę. Zazdroszczę Krystianowi i Matiemu, że ten wypadły takie karty. No u mnie jest walkout, to chociaż tyle. Ale to jest chyba duplikat. Niestety, bo bym się mylił. O rany, tu dowalili naprawdę mocno. No i co mam z nimi zrobić? Jeśli to oglądacie, to możecie mieć pewność, że trafiłem coś ciekawego z tego pika osiemdziesiąt plus, bo jak nic nie trafię, to wam bym nie pokazywał tego. No. No także drop dzisiaj był na live naprawdę niesamowity, szkoda, że nie na moim głównym koncie, ale i u Krystiana oddało, i też u innych widzów. Rabiot dwa razy, raz Theo. No drop po prostu z cyklu top. Mam nadzieję, że tak będzie jeszcze u mnie na głównym koncie. Pamiętajcie o łapeczce w górze. Ja już dziękuję wam za oglądanie. Dziękuję, że byliście. Siemanko.